Chodźcie szybko, to coś wam pokażę. Na razie to tu jest bałagan, ale to się zmieni. W tej chwili, jak na to patrzymy, to to wygląda jak jeden wielki śmietnik. To pomieszczenie będzie troszeczkę zmodernizowane. Pięć lat temu właśnie tutaj nagrywałem filmy dotyczące baterii do rowerów elektrycznych. Tutaj mam wszystkie moje urządzenia do testowania baterii, zgrzewarka i jeszcze bardzo dużo materiałów, takie jak B M S-y i, i ogniwa litowo-jonowe osiemnaście sześćset pięćdziesiąt. Tak jak mówię, w tej chwili bardzo przepraszam za stan tego pomieszczenia. Wszystko to, co w tej chwili tutaj widać, zostanie wyniesione z tego pomieszczenia, ponieważ muszę tutaj zrobić remont, znaczy dokończyć tą szopkę tak naprawdę. Te płyty tutaj już zacząłem przyklejać na ścianę. To jest płyta, która będzie mi troszeczkę pomagała w utrzymaniu ciepła w tym pomieszczeniu i w tym miejscu, gdzie teraz patrzyliśmy, będą stały te baterie. Ja muszę tutaj ogrzewanie zrobić, bo jak widać tutaj na załączonym obrazku, te baterie, które mają w tej chwili około dwóch i pół, trzech lat, zaczęły korodować te rączki, którymi do, do podnoszenia tych, tych pakietów. No tam, gdzie wilgoć na nich się osadzała, to niestety, ale skorodowały. Z drugiej strony, tak jak widać tutaj, wszystko wygląda, wszystko wygląda ok, one są ładne i błyszczące. Także te trzy pracujące piętnastokilowatogodzinne akumulatory zostaną przeniesione na drugą stronę, bo w tej chwili one są tutaj w przejściu. Ja je tutaj zamontowałem, ponieważ no nie miałem gdzie. Tam dołożyłem do nich aktywne balansery, bo te B M S-y, które są w tych Seplosach w tej chwili, to są wersji dwa zero z pasywnym balanserem. No a mi jednak zależało na tym, żebym był w stanie to szybko zbalansować, dlatego, dlatego tutaj są te złącza w tym środkowym pakiecie. Balanser jest budowany w środku, tutaj właśnie zostawiłem go tam w środku, natomiast w tych zewnętrznych dwóch są one na złączach. Ta obudowa na samej górze w tej chwili to już jest z B M S-em w wersji trzeciej i tutaj jest już aktywny balanser dwuamperowy. Mój inwerter w tej chwili, ten, który pracuje, jest pięciokilowatowy. Mamy dwie ładowarki M P P T siedemdziesięcioamperowe. Jedna jest smart, druga nie jest smart. To jest taka zbieranina urządzeń Victrona, łącznie tutaj właśnie z Lynxem, z dystrybutorem Lynxa i jakimiś tam rozłącznikami i tam widać na dole shunta. Zbieranina jest z tego względu, że ja tutaj robiłem bardzo dużo testów. Ja wydałem kupę pieniędzy na rzeczy, które testowałem. Tutaj jest widać Cerbo G X i wyłącznik, rozłącznik na prąd stały z paneli, które pokażę Wam za chwilę, które mam na tej szopce. Cała ta instalacja, tak jak mówię, jest instalacją testową. Ona była mi potrzebna do tego, żeby sprawdzić, jak będą zachowywały się magazyny energii, czy będę w stanie ich naładować z relatywnie małej ilości paneli. No bo tak jak tutaj widać, na, na tej szopce mam w tej chwili osiem paneli. One są połączone po dwa szeregowo i cztery panele, cztery zestawy paneli równolegle. Ale o tym będziemy może rozmawiali troszeczkę później. W tej chwili jeszcze chciałbym pokazać Wam szybciutko, jak to wygląda ta instalacja od strony przyłącza sieciowego, tam gdzie mam tablicę z bezpiecznikami i wytłumaczę, jak to działa. Tutaj to tak szybciutko tylko, bo już trochę czasu nam uciekło. To jest moje główne zabezpieczenie. Bardzo duża ilość dziwnych skrzynek, ale nie chciałem wymieniać głównej tablicy rozdzielczej, więc tak to zostawiłem. Tymi kablami tutaj z głównego bezpiecznika, z przyłącza, prąd sobie idzie na, do smart metera i ze smart metera poprzez wyłącznik z zabezpieczeniem przeciwprzepięciowym idzie sobie na tą taką kostkę rozdzielającą, z której jedna gałąź idzie sobie na wyłącznik, na przełącznik ten changeover switch, a druga gałąź idzie na zabezpieczenie, które doprowadza prąd bezpośrednio do Multiplusa tam w szopce. To jest właśnie to zabezpieczenie z wyłącznikiem. To jest wyłącznik stoamperowy i mamy tutaj dwa bezpieczniki sześćdziesięcioamperowe Prąd sobie idzie tym zbrojonym kablem pod podłogę i później do szopki. To sobie potem wraca tym kablem na następną tablicę zabezpie- z zabezpieczeniami, sto amper wyłącznik i sześćdziesięcioamperowe bezpieczniki. Stąd idzie sobie ten prąd do changeover switcha i z changeover switcha trafia na tablicę z zabezpieczeniami, na te tutaj bezpieczniki i stąd zasila cały dom. Wróćmy teraz jeszcze szybciutko do szopki. Tutaj, jak widać na tym zdjęciu, już nowe inwertery są powieszone. Powiesiłem je na ten stelaż tylko z tego względu, że potrzebuję zrobić miejsce, bo tak jak mówiłem, wszystko z tej szopki musi zostać wyniesione i żeby nie przenosić inwerterów tam i z powrotem, no to postanowiłem je powiesić już na ścianę. Teraz szybko, dlaczego zdecydowałem się na to, żeby dołożyć trzy inwertery zamiast jednego, użyć trzech inwerterów zamiast jednego. Te inwertery będą połączone równolegle, czyli będę mógł pobierać z sieci trzy razy tyle energii i trzy razy szybciej będę w stanie ładować baterię, plus trzy razy więcej energii będę mógł dostarczyć do, na potrzeby, na potrzeby zasilania domu. W tej chwili mam jeden inwerter tylko pracujący i jeden inwerter zgodnie z kartą katalogową może dostarczyć pięć kilowoltoamper, czyli jest to podana moc bierna. Tak naprawdę moc użytkowa, ta moc czynna, którą można z tego inwertera wyciągnąć w sposób ciągły, to jest około cztery i pół, może cztery przecinek osiem kilowata. No dobra, to na dzisiaj kończymy i następnym razem porozmawiamy troszeczkę dłużej na temat instalacji, kabli i innych dziwnych rzeczy. Trzymajcie się, na razie i dziękuję za oglądanie.